Czyli dzień dobry, w odcinku na moim kanale. Pierwsze teraz tak, dawno mnie nie było, dawno nie nagrywałam i to z dwóch powodów. Pierwsze dlatego, że przez całe wakacje tak naprawdę nie miałam zbytnio czasu nagrywać. A jak już było to bardzo mało i nie opłacało się nawet zaczynać filmiku, powiedziałam, że i tak by się ich nie skończyło tak, jakbym chciała. A teraz planowałam na, tak naprawdę na jutro nagrywać, ale mam, jestem trochę przeziębiona, mam chrypę i będę mieć dziwny głos na tych filmikach. Znaczy może nie mam chrypy, ale no, po prostu. Będę mieć, jestem przekonana, że będę miała inny głos na tych filmikach. No i na pewno nie będzie mi się tak wygodnie nagrywało wtedy, także um, filmiki będą dopiero później, ale obiecuję, że filmik jakikolwiek wstawię do przyszłego tygodnia, do następnego piątku. Także, czekaj, także no, czekajcie. I postaram się wrzucić coś lepszego, no, żeby wam to jakoś wynagrodzić. Może zacznę już jakąś serię robić, bo w sumie przydałoby się. Może wrzucicie, zacznę robić serię, ale to nie wiem, bo to zależy też od tego, jak się będę czuła, bo tak naprawdę siedzę na kolejną godzinę już przy komputerze. I już chyba dzisiaj nie będę więcej siedziała, aczkolwiek jutro, pojutrze postaram się już dopracować i zrobię wam jakąś taką serię, zrobię wam serię, zacznę. I tak jak mówię, do piątku ta seria powinna się pojawić, powinny być to dłuższe odcinki niż w przeznaczeniu. Aczkolwiek planowałam dokończyć przeznaczenie, ale no, usunęły mi się niestety niektóre filmiki z nim. Może nagram jakiś nowy teledysk do jakiejś nowej piosenki, yy, też z Minecrafta. Ale tak jak mówię, w serial do piątku, tak do piątku powinien się pierwszy odcinek pojawić, a potem to ja już nie wiem. Bo w piątek później po prostu dam wam znać na następnym odcinku. Więc ja myślę, że tak środa, czwartek, jakby to jeszcze nie trafiło, to ja się odezwę. Aczkolwiek no, myślę, że do piątku powinien się filmik znaleźć. Jeżeli byłyby jakieś opóźnienia z tym, no to też wam oczywiście powiem. No i myślę, że wszystko powinno być okej, tak to. Dobrze, moi drodzy, to tyle. Pa!